Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Dzisiaj zająłem się trochę swoimi sprawami, swoim ogródkiem, bo kaczki jakoś tam rosną. Dzisiaj dostały nowy prezent. To nie mam syna, to się bawię chociaż z kaczkami w jakieś nowe prezenty. Jak tak dalej pójdzie, dostaną samochodzik zdalnie sterowany, bo nigdy nie miałem. A miałem dwie córki i nigdy nie chciały samochodzika. Ale a propos warzyw, właśnie jest u siebie, słuchajcie, i staram się tutaj ratować to, co mogę. Zobaczcie, jaki mam piękny szczypior. Przepiękny, siedmiolatka i nowy szczypior posadzony. Pietruchę mamy tutaj, zobaczcie. Ale to wszystko, kurde, takie małe jakieś. Tu połamało mi szczypior cały przez te cholerne deszcze. No ale ludziom kapusty poniszczyło, więc myślę, że tragedii nie ma. Ale najważniejsza rzecz to tam, o, widzicie, tam się leje woda teraz. To jest brukiew. Tu mam brukiew posadzoną do przeflancowania, ale ona coś, kurde, tak cienko mi idzie. A to miała być, że tak powiem, legenda mojej kuchni. To w każdym bądź razie, no warzywnik, no widzicie, no staram się go ratować, ale to wygląda, no jest zielono, no jest zielono, sałata jest, wszystko jest, ale to nie tak. W Anglii zdecydowanie lepiej to wygląda. No ale nic, ratujemy sytuację, słuchajcie. Truskawki nam urosły przez przypadek. Tutaj mamy znowu, może schnie, chociaż ma pełno wody. Ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Tu poszła w liście, zamiast łodygi. Ale najlepszy numer, słuchajcie, jest taki, że to wam pokażę szybko jeszcze. Zobaczcie, co mi tu urosło na kompostowniku. To są pomidory. Po prostu rewelacja, no. Jestem pod wrażeniem, tyle pomidorów jeszcze nie miałem. Zobaczymy, czy je flancować, czy je tu zostawić. No tu mają dobrą ziemię, ale za dużo ich jest. No więc widzicie, jak wygląda ciężko. Ile to trzeba włożyć, słuchajcie, ciężkiej pracy, żeby przygotować takie zdrowe warzywa, swoje, swojskie. Widzicie? A gdzie tu jeszcze kucharzyć? No taki kucharz to jest, kurczę, raczej osoba wielozadaniowa. Naprawdę wielozadaniowa. Jeszcze trzeba się martwić borami tucholskimi. Jeszcze trzeba załatwiać pieniądze. No to po prostu jest za dużo. No a trzeba, no słuchajcie, ja ten kanał prowadzę po to, żeby wam mniej więcej pokazać, jak to wszystko funkcjonuje tutaj w takiej agroturystyce. Zresztą przejdziemy się po mojej agroturystyce też. Nagram wam filmik, zobaczycie, jak wygląda u mnie ta moja agroturystyka. Może i nawet od kuchni. Chociaż od kuchni na razie nie. Od kuchni macie na Instagramie w razie czego, więc Jakby coś, to cześć i czołem i tradycyjne kluski z rosołem. Ten weekend zapraszam, słuchajcie, do Świekatowa. W Świekatowie będzie się działo. Będzie piknik średniowieczny. Ja też tam podjadę sobie w sobotę, zobaczcie, jak sytuacja wygląda. Za Was też zapraszam. Przyjedźcie, zobaczcie. Spotkamy się, będę na miejscu, możemy gdzieś się porozmawiać, bo wszyscy oglądają mnie z daleka, ale nikt nie chce rozmawiać. No. Więc zapraszam serdecznie do Świekatowa i na ten filmik. I na naszego YouTube'a zapraszam. Bo słuchajcie, na YouTubie i na TikToku są zupełnie inne filmy, żebyście nie byli zdziwieni. Trzymajcie się jeszcze raz. Dziękuję serdecznie. Kucharz Borys Was pozdrawia.